100 lat. Nie chcesz pomóc samotnej Kici? Nie! Ulu mam czary! znowu, czekaj na ta ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku z tej psychicznej baby Na który nie namówiliście przez to co zrobiliście pod ostatnim odcinkiem Chodzi o łapeczki, komentarze i syćko Nie chcę bardzo przeżywać tego ponownie, ale postanowiłem, że skoro pisaliście, że da się tą grę przejść, że jest dużo różnych innych wyjść No to wyjdę z pokoju i nie będę w to grać Nie ja no, wyszedłem tylko po śliniaczek, ponieważ to jest niezbędnik do tego typu gier tam trochę większy, bo ta księżniczka, która tutaj leży, ona jest trochę za mała na moją szyję. Bazując na waszych komentarzach, typu, żebyś miał pomarańczową kasetę, musisz do piekarnika zamiast jabłka musisz dać brzoskwinię, która jest ukryta i na bazie ich i informacji z internetu wypisałem sobie tutaj notatniczek, którym będziemy się posługiwać. Oczywiście nie mam tu spoilerów, poza tym, że wiem jak to wszystko rozwiązać. A czekajcie, spróbujemy z tą brzoskwinią. Nie ma talerza, więc musimy chyba zacząć typowo od pierwszych Sety. A właśnie, jeszcze jedna sprawa. Ktoś mi powiedział, że... W sensie, w komentarzu, że można pauzować, tylko trzeba mieć naprawiony telewizor. A jak go naprawić i nie mam zielonego pojęcia, to będzie ciężki orzek do zgryzienia. A co ja mam tu wpisać? Gwizdek w mordzie. Piszmy gwizdek, gwizdek w mordzie. Prawie się zmieściło. Gwizdek w mordzie, brzmi przepysznie. Amanda ma fetysz gwizdków. Czego możemy użyć do pokrojenia jabłek? Do dzisiaj się nie nauczyłem. Dobra, wpiszmy nóż. No. Nie We can't use that! Nooooooooos! JUSZ! We so, U! Uh. Good job! I teraz powinienem game. zatrzymać Piekarnik, widzicie? I nie mogę zatrzymać, nie działa mi telewizor O, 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 kabelek, może ten kabelek Napisaliście, że naprawił telewizor Ale ja tego już nie wiem Może cegłą rzucić? Nie, bo właśnie o cegle Też mówiliście coś, kurczę, to jest za dużo Po kolei, maciula, już A jest piekarnik i teraz zrobimy sobie Brzoskwiniowe ciasto, tak jest Otwieramy na 50 minut Uwaga 50 minut Ej, no, wszystkie. Czyli jednak nie musiało być to 50 minut, tylko 50 setnych i już mi wyleciało. wiem, że musimy zebrać pięć kaset i je tutaj ułożyć, także robimy to pomarańczowa kaseta wzastinka! Where's the birthday girl? jest Amanda. Amanda ma urodziny? Come on Lauren, we have a a special Lauren. Surprise for you okay, Mama do Lauren tak. Ale Lauren jest uzależniona od Amanda. For ice cream cake! She's busy with her best friend. Is that show on 24-7? It's like she didn't even hear me. Okay. Then we need to talk about some new TV rules. <laughs> you know what? Hold on. Let me try. Uzależliła się to chore. Lauren, honey. We got cake and ice cream. We got your favorite, mint chocolate chip. Miętowo czekoladowe. Miętowe ciasto. Lauren? Zniknęła, Lauren. Pewnie już pieprza ciasto. Jestem tego pewny. Lauren? Uciekła z chałupy. Lauren? I love mint chocolate chip. To dlatego jej ulubione ciastko było miętowo-czekoladowe, bo Amanda tak powiedziała. Nie słuchać Amandy. Amanda nie ma gustu jajecznego w sensie głodowego. Chociaż miętowe z czekoladą może być, nie? Noście kur... Udało się, backflip, kaseta, challenge. I teraz zróbmy zwykłe ciasto, takie jak wcześniej trzeba było. było, było, było. Czyli jabłecznik, żeby mieć tą główną kartę. Super, wyjmujesz w super to robisz. To jabłko się na chyba tam 425 ustawiało i 40 minut. Jest pamięć? Jest pamięć? Czy nie ma pamięć? jest, <laughs> jest Mamy kolejną kasetę. I właśnie ja tutaj byłem w szoku, jak się dowiedziałem, ludzie. Okazało się, że coś co robiłem w poprzednim odcinku, i końcem końców nie wypaliło. Było trafną myślą i był to dobry trop. Bo ten kod, pamiętacie ten pies? 150325. O, inaczej zapamiętajmy. 15 marca 25 roku. No ja to przewinę, żeby w robota wpisać 15 marca, trzeba kliknąć w niego baterię! Czekajcie, czy ja napisane jak tą baterię zdobyć? Komentarz od Terra. Taka mała wskazówka. W jednej ze skrzynek musisz wpisać goods. Wtedy dostaniesz nożyczki. Dzięki nożyczkom musisz przeciąć głowę lalki i wtedy otrzymasz baterię, którą musisz wsadzić do robota. Let's go, więc nie będziemy czekać. Może tu. powiedzieliście do pomarańczowej skrzynki, czyli to musi być to. Good good. Ja ja. Super udało się! Widzicie jak przemyślałem, ja to wszystko sam wykminiłem. Mamy nożyczki kasetę, co to jest za kaseta? Czym jest rodzina? Czytając tytuł Czym jest rodzina? Przypomina mi się film Skubusia Puchatka, Tygrysek i Przyjaciele. Mam nożyczki, film na kasecie, a ja odetnę dziś głowę A o kurde, kurde, nie wiedziałem że ty dźwięki z ciebie wydajesz, kobieto! Czy te nożyczki się nam się przydadzą? Nie wiem, ale... Hello, I am Brad Hello Brad This is going to be fun! Yes, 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 I'm fun, ale będzie fajnie! Fajnie będzie! What? A po co ty mi mówisz? One, five jak ja wiem. Zero! Zero Wow! Three, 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 sorry. <grywa> two, <grywa> poplułeś się. Spoko jest śliwiaczek. Six. Five. Wy przecież widziałem co wy myślicie, że nie wiecie? yes Jest! Tak, ale skąd to ma... Zabiłem twoją koleżankę Anetkę. Sprawdźmy tam rodzinę! Czym jest rodzina? Amanda de Adventurer! Hi friends! Tu I'm jeszcze nie byliśmy! Ja jestem owcią! Owcia wydał z siebie odgłos zwierzęcia! Said bye. Powiedział me, bo jest owcą No co ty? Emergency <laughs> systems <laughs> emergency underwendings! Jest myślą które I'm można pogłaskać i pobawić I'm się z nimi. Pokażę Ci moje kotki z piwnicy. Meh. Meh! Nah. A Oh my to super zrobił. A pig? Chicky like. <laughs> fun! Animals make funny sounds. I want to see the chicken! Chicken! Co to był za świniak? Dobra, e, kliknijmy, nie? To nie tam się znajdują, ale co się znajduje, bo nie słuchałem cię, kurczę, kozy. Nie you wiesz know <laughs> jak wygląda kurczak? No dobra, to już wiemy o co pytała. Świetnie, chodźmy zobaczyć te głupiutkie kurczak. Nie wyzywaj kurczaczku. Look at the chickens. Oh, jak the O co mogła zapytać? Co z kury? na pewno? No, that's not what they're called. Nie, nie right? tak się nazywają. Ko koko Do I have to help you with everything? Muszę Ci we wszystkim pomagać? Trafiłaś na takie ułoma to trzeba. Aneta! Kogut! Mama to kura dzieci sorry. to pisklaki. Dziękujemy za informację. So, eat their baby. Niektóre mamy jedzą swoje dzieci. Yum, yum. Ty okay. swej dziecko? The... Where should we go dziecko? Gdzie powinniśmy się udać teraz? to visit the sheep Can you tell me where we can find the sheep? Owca nie chce, żeśmy szli do owcy, więc pójdziemy do pająka Ew, I don't want to see those, they're scary Biedny owca, dobra Ok Przepraszam owca, to nie moja wina, ja w to nie klikłem Nauczenie kici kici Hi, little kitten. Gdzie jest That twoja rodzina? Here? Zostaw tego kotka w spokoju I znowu nie wiem o co mnie zapytała Może gdzie mieszkają kotki? <laughs> w kociarni souls Yeah. Musi być bardzo przerażona Ale wypchaj się O, oh, wypchaj było Ja ją kocham A, ah, że samotny Ludzie, zauważyliście, że małe S duże A, małe M małe, e duże O Może to jest jakiś kot Teraz pytanie, czy Y będzie małe czy duże Małe Pomożesz tej samotnej kici? Tak Ona chce nam coś powiedzieć? Ło, wow, pat, patrz, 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 jakieś koło fortuny Jestem w domu ekipy, czy co? Pierdła burza tak, potem było tornado. To tu szczeka! Co mam tu zrobić? O ty mi nikt nie pisał! Okej, okay, jest doniczka i tutaj chyba grzyba trzeba Nic nie trzeba było patrzeć, rośnie To jest mlecznik, ostatni w tym sezonie Nie ma lalki Ona miała być chyba do mlecza właśnie przyklejona W sensie mieliśmy jej przykleić mlecz do ryja oh. Przepraszasz A, kurde, czajcie, że to mieliśmy dać lalce I co, nie będę miał wszystkich płyt przez to? Dobra, no to lecimy dalej z zadaniem Jak wpisujesz czym się kroje łapka, robisz pauzę Ale pauzę nie mogę zrobić, bo mam telefon, popsuty telewizor Czyli drugiej płyty też nie będę miał Potem z kolejnej kasety trzeba zapauzać w Nutek I z nutek wyjdzie facade Czyli idziemy na pianino. F A C A -y. <grym> zanim zrobimy ten kod. Ile ludzi się śmiało ze mnie, że jak mówiłem żółty to klikałem pomarańczowy. Sorry, jestem dalmatincikiem i nie odróżniam żółtego od pomarańczowego. Jeszcze raz F A C A D E. Czyli to nie teraz jeszcze, ale było jeszcze CPF. O, CPF, stara kaseta jest. O nie, wypadki. Nasz ulubiony film, ludzie, wypadkowy. Ale to już oglądaliśmy. Aha. O, jest zegar. Za 15:05. Wiem już, którego godziny. No, wiem już, którego godziny. I teraz tak. To do tyłu, a to do przodu. A nie, na odwrót. Dobrze. I tutaj trzeba było tą wskazówkę, ale skąd ja tą wskazówkę miałem wziąć? Aha, tu była wskazówka. Dobrze, jeszcze coś tam pamiętasz? Mamy to. I safe numer. o właśnie 826. Który to był safe, Który to był save? To byłeś ty! To nie byłeś ty! Jest lalka! Wróciła! Jej nie było! Czekaj, bo trzeba jej przylepić głowę. Tak! Przylep się sobie głowę. Czy Anetka, jak jest nieżywa, można jej przylepić kwiata na łeb? Ja ci pomogę! Chciałem! Dobrze! Kto może pomóc i wpisujesz nikt? Nie tak, mamy to Wyleci mi teraz fioletowa No nie wyleciała mi fioletowa Jest niebieska no Tu to, to miała być fioletowa, to ja już nie rozumiem nic Ale idę odpalić tą kolejną kasetę przyszła Porozmawiajmy o twoim uzależnieniu Oglądasz za dużo kanału Rembul, tak? Proszę mi tu wypisać wszystkie odcinki, jakie oglądałaś Ale mi tu nie starczy tych dwóch kartek Nie martw się niczym, mamy więcej długopisów i kartek Który odcinek ci się najbardziej podobał? O, może w taki Sposób. Co? Rysuj Mhm. Dobra, tutaj narysujmy krzywą mordę. Już tutaj rysuję mordę krzywą. Tutaj. Mhm, m, m. I jak się panu podoba? Dziękuję, piękne jest. To super! Była na wizycie, narysowała mój ryj i poszła. Ochroniasz! Oni chcą mnie stąd wyprowadzić, bo że ja byłem w psychiatryku! Cały czas była jakaś data napisana i może to było ważne, a ja jak zwykle nic, a nic! O. Super! Robot mi nie dał w końcu tej kasety! Halo robocie! Może jeszcze raz muszę to... O nie, wypadki to nie było. To, to było to, tak? A właśnie tutaj miałem wpisać yy, kurczak sam, tak? Chwila, coś ty powiedział? Czyli mamy to! Czy pomożesz tej samotnej kici? Nie! Nie chcesz pomóc samotnej kici? Nie! Oli mam <těklarý> Nie mogę uciekać, no i skoczyłem grę znowu Czy to jest drugie zakończenie? Czy tak miało być? Czerwoną kasetę mam Czemu będę miał, jak wejdę znowu do gry? Amanda, ty skurczy pieczarką? Grzybie na oczach się zamieniłaś Kontynuuj, czekaj, będziemy to mieć? Jest! Mamy czerwień! Trzy kasety, może jeszcze dwie? Ale mamy lalkę! I możemy jej włożyć w łeb! Ja! Anetka, poczekaj, daj ci drugiego kwiatka za chwilę Patrz Thank you. I favorite flower. I got a surprise for you. Surprise, mother flower? Ah, uh, for me. Surprise. Oh oh yes, for surprise. Thank you very much. <laughs> Dobra, odpalmy pierwszy zieloną kaiseitę. Welcome to w przerwie na kawę. jakieś kurczę tele... Dzięki za zaproszenie mnie do programu, Sandy. Nie bądź smutna, bo set, po angielsku smutna, Sed. Sam, thanks so much for. Having a coffee break with me today. Smacznej kawusi! Kizo, dziękujemy! Ja wam to teraz skrócę ludzie! I tutaj chodziło o to, że ona gadała z twórcą tej gry, który mówił, że inspirował się swoją córką, która moim zdaniem, w moim mniemaniu była chora psychiczna, i on mówił, że to jest wszystko spoko, że to jest dobre dla dzieci i tak dalej. I ja byłem w szoku, bo to jest psychiczna bajka, A on jej tak dobrze odpowiadał, a ona mu w to wierzyła, i ogólnie o to w tym wszystkim chodziło: dostaliśmy coś nowego, nic nowego. Dobra, odkładamy tą kasetę. A czy ja to mogę odłożyć? Pierwsza próba, i teraz tak! Czerwona kasejta! Trzy tygodnie od zgłoszenia zaginięcia lokalnego producenta. To on, to był on! Mówię wam! Dzięki, ale tego już oglądać nie chcę! To mnie, your friend, Skip! and with me as always, jesteś trusty dogs! Co to był po roku w Rosji? A więc o co chodziło w tej czerwonej płycie Poza PewDiePie'em na samym końcu, którego widzieliście Chodziło o to, że zaginął ziomek Który stworzył Amandę I od kiedy on zaginął zaczęły się Różne dziwne rzeczy pojawiać w tej bajce Przez co rodzice dzieci, które oglądały tą bajkę Zaczęli się martwić o swoje dzieci Ponieważ były na przykład w Amandzie Takie cytaty jak Mamusia i tatuś nie zawsze mają rację I to zaczęło ich naprawdę kucie niepokoić No i generalnie ten ziomek zaginął I się coś wszystko popieprzyło I obejrzałem tą płytę i co dalej mam tutaj a jakaś myszka była. Z myszą z też trzeba coś zrobić, bo patrzcie, jeszcze tutaj mieliśmy pułapkę na myszy. Gdzie był ser? Give me one, ser! Wiem na pewno, że musimy kuchnię otworzyć i zrobić ciasto z jakiegoś grzyba i zimniaka, coś w ten deseń. I tutaj gdzieś trzeba było zapauzować to, ale gdzie to trzeba było zapauzować A Czekaj, bo ja tu mam napisane. Tutaj mieliśmy nazwać y, jabłeczniczek. Okej, okay, brzmi pysznie Dzisiaj będziemy robić placek jabłkowy Z Czym się kroi jabłka Widelec Łyżka Kochla Nie możemy, kupcia Good O job. dobra I Good teraz work. powinienem zapauzować Chyba, że teraz włączę piekarnik na maksa po tym wszystkim już Dobra I teraz jeszcze raz odpalę płytę Może tak to zadziała, no bo jakby inaczej Mmm, that sounds delicious. To no. Nie mogę spawdzować! Aj, so? się ugryzłem w zęba. Ty! Safe się zrobił! 8, 2, 6 to było, tak? Jest! Mieli rację, ci naprawdę się otworzy. Co to jest? Ząb jakiś? Do pauzy! To ma sens! Teraz jeszcze kartkę mam. Czerwony, pomarańczowy, niebieski ziemniak, lilowy, żółty, co jest? Aparat przegrzany, nie! Ja pomyślę, a co ja mam z tym zrobić? O, tutaj! Jest! Nie widzicie mojej reakcji, ale jest naprawdę niesamowita. Także mamy tutaj podpowiedź. O, patrz, pat, patrz! patrz. I teraz o nie najgorzej pauza w takim momencie modest. Czy ja tutaj miałem ten piekarnik ustawić? Okej, zdaje mi się, że jest na max. Dobra działa, działa, chyba zobacz, bo patrz, bo tak chyba działa! Się odwaliło. To było chory. Mamy ser! Super! Amanda! Mówiłem, że się w kuchni nie bawiła nożem. To przez to piekarnik się spalił. Dobra, i teraz patrzcie. Rozgrzej piekarnik do 550 A Na blasze do pisania wymieszaj mięso, ziemniaki i pieczarki. Mięso z tej myszy będzie, bo oni też o myszy mówili. Dobra, czyli bierzemy ser. I teraz tutaj ją dajemy. Super, dałeś ser. Cze o, jest! Dobra, dobra. Halo! Mysz! O ty, kurde, myślałem, że mi w palca coś upieprzony no, dosłownie. Ja mam problem. Mamy problem! Bo właśnie będziemy wpierdzielać mysz. Dobra, jest mysz. Jenny, jaka dziwna myśl. W ogóle smacznego wam życzę. Dzień dobry, to my. Ziemniak, ludzie, był tutaj. A nie, nie tutaj. Potrzebujemy doniczkę, która ma narysowaną na sobie księżyc. Czyli teraz musimy zasadzić ziemnioczka. Super, ziemnioczek, szybko wyrósł. Ty jesteś tym ziemniakiem, jak idziesz po dwóch miesiącach do babci i mówisz, o, kawaler wyrósł szybciutko. I co jeszcze trzeba było? Pieczarki, tu są grzyby. Co to za ciasto, chore. Wkładamy do pieca 50 minut. I pyk. Yes! Yes! Przepraszam, nie krzyczę już. W twoim sąsiedztwie! Okej, okay, i być może teraz ty wyrobili jeszcze robocik. nam chyba tylko został, nie czy jeszcze coś. A nie, jeszcze ta szafa! Dawaj, Amanda! Ciebie jeszcze nie widziałem, w sensie tej kasy. I'm Amanda! Dziś chcemy coś specjalnego, mojej specio, przyjaciółce. Dobra, tam. ludzie zaczyna się robić! Cholernie I dziwnie! Czy wiesz, wiesz, gdzie jest ten sklep? Okej, okay, no to prawdopodobnie chodziło o ten, bo nie doczytałem, ale skoro pyta o sklep, to, to na pewno. I don't tak. need to go there right now. Aha, czyli nie chodziło o ten sklep. Sklep. Gdzie ona miała iść, bo kurcze nie widziałem. Good job, Good job man. Let's pick out a card. My Stało się coś złego What kind of card should I send them? Jaką kartkę? I patrzcie, tutaj teraz się to zmieniło I stąd wyjdzie ten napis facadę, o którym mówiliśmy To nie right jest odpowiednia kartka Ale jak ludzie z tego facadę zrobili, nie? Do re mi fa. Nie, no co ty gadasz? A co ty chciałaś? Tu kwiatek? I don't think nie wydaje mi się, to żebyśmy to. tego chcieli A co ty chcesz? I... A mogę zatrzymać i teraz wpisać to facadę, o którym jest tak głośno? Ty, a c a, N, e Wow, yes, mamy To jest ostatnia płyta i ja już wszystkie mam? A robot miał mi nie dać, nie miał mi dać? Czekaj, bo jeszcze tą szafę trzeba otworzyć Shhh, here's a secret It's my birthday Maybe we can help her out 100 lat, 100 lat, Niech żyje, żyje nam Myślałem, że się ucieszysz jak ci tak ładnie zaśpiewam <kłysy> Go ahead and pick a card Wybieraj kartkę, przyjaciółko Are you Czemu you mówisz do mnie przyjaciółko? Right? My... Ty nie masz przyjaciół? Amanda nie ma przyjaciół, przecież My masz owce? Dobra, ale. Typowo widać, że je się coś dzieje z głową. Z taką ciekawą wyspecją jakbyście nie wiedzieli, no, że ona coś panie tak z tym that? Co tu się no, jest mięsny? Where to go. No. Idziemy do mięsnego, możesz mi pomóc, oczywiście. Idziemy do mięsnego. Aha, zły mięsny wybrałem, przepraszam. To, to, ten, to ten jednak? To się zdecyduj, który mięsny. Jak chcę na mnie! Przepraszam, ja też nie powinienem krzyczeć. No. nie, no, ona ma naprawdę mocno na bani. Kobieta, a śmieciarek kur... No. Nie ma tu nic. Niestety... Jak tu kiełbaski? kurczę krakowskiej byś nie chciała, albo podwawęskiej? Zobacz, steczek. Zróbmy to. O, Amanda. To. To coraz dziwniejsze rzeczy. Śliniaczek mi spadł. Do kogo mam wysłać kartkę? Mięsny. Ja chyba nie right. jednak tej hey, la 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 Aure for someone really cute. Chudę, Jak ona miała? Twój stary. Gosh, really no, zapomniałem, frog. nie zapomniałam. Zapomniałem. Przyje Uw, ciao! A kto ty masz urodziny? Ja jestem jakiś autent. no. no. no tematyczny, Jest, ksiąga mamy! Zabrałeś mnie, co. gdzie? 24 na 7? Próbowaliśmy mięso. Słody, poszliśmy? Zabrałeś mnie. I co ja mam teraz myśleć? <gry> Kurde, no nie rozumiem. Kolorowanka! Źle pokolorowałem. Poszliśmy. Gdzie? Posz próbowaliśmy. Ja nie mam pojęcia o co tu chodzi Kredki za chwilę mi się skończą, no! Gdzie byłem na końcu w mięsnym. Przed tym byliśmy tutaj. Albo tak jest! Gdzie gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie? 24 cukierki i tak Gdzie? 24 cukierki i tak Gdzie? Tak. Goods! Ej, to ja już robiłem przecież to! Ale mam dla was jedną nowinkę, ludzie, ponieważ mamy po pierwsze jedną kasetę! A... Dźwięki I, i, i. A po drugie, znam kod tutaj, bo też miałem zapisany 2862 Ja w ogóle nie po kolei drzechodzę w tą grę totalnie, ale ważne, żeśmy ją przeszli. Mamy to No jest! I <laughs> wiadro, tak, o wiedrze pamiętam, coś i było. A to co to? Marynarki to, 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 potrzebujemy czy nie? Chyba nie. Dobra, to weźmy to wiadro i co trzeba było podłożyć? Tak, i oblać robota tym! I... Wodem! Mogę już? Zobacz! Jest! We Możesz mnie nie strasić? Popatrzcie na... Chciałem wam pokazać, że jak się otworzy robota, to tu jest napisane, że nie można zamoczyć robota. I w momencie jak on nie chce nam powiedzieć, to trzeba go oblać po prostu ciepłym moczem. Bo. Czy ty możesz Parkinsona ogarnąć tą prawą ręką, kurde? Wylałem, przepraszam znowu. A? Proszę nie zapominaj o mnie nigdy w życiu, kochanie. Dasz mi tą kasetkę? To nie była kaseta, to był klucz! To jest chyba klucz do tej skrzyni ostatniej! Czekaj, bo ja jeszcze za nim klucz dzisiaj, bo się zgubi gdzieś tam w sprychę, wpadnie i będą jaja tutaj. Odpalmy jeszcze chwilę tą kasetę. Gdzie my jesteśmy? Co to jest? E e Rebecca, nie przeczytałem. Great. Rebeka, było świetnie, przejdźmy do kolejnej sceny. Uh, yeah. Paparyk, paparyk, uh, yeah. paparyk. Ona jest tam w środku. Uh, Placko ludek? Uh, Bale. Ba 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 What is this? What is she reading? Just a few simple words. Uh, specifically... Ten scenariusz jest dostosowany specjalnie do treningu I'm technologicznej I'm dynamiki what? Co? What come on, I'm the Ze mną, ono ma problemy z głową come on Przerwał się film Kim była Rebeka? Bo już mi się wszystko pomyliło, nie wiem Jest mamy pięć płyt, czyli sycie. I teraz bierzemy ten klucz, ludzie Ja już wiem o niej wszystko, w sensie nic, ale wszystko Jest! Kaseta the End! Możemy się dzielić. Gdzie jest owca? Hi, I am Amanda. Cześć Amanda. With your friends, you can share all kinds of things. gdzie jest twój other. przyjaciel, owcia? I can share my crayons with you so you can have fun coloring too. Look at silly Mr. Fox. Czy jesteś nienormalna, ty lisa, gdy takiego rysujesz? No nie, aparat, ty, bo momencie! przegrzany! Czekaj, mogę zrobić zawsze stop, na szczęście, dzięki Bogu. Share some of my snacks with you. Oczywiście, jestem you tak like? głodny! Parówka, ser spleśniały czy stek? Stek. Friends can share dzielić things się dzielć, too. Innymi rzeczami. They can share secret. Opowiedz mi tajemnicę! Can I share a secret with you? Oczywiście, Czekaj na to całe życie, tak! Are you sure? It's the... Big secret. No, please. Is it really okay to share my secret with you? A ile jeszcze zapytasz? Może nie wpiszę. Oh, I thought you were different. Mogłem napisać tak. Czekaj, bo nic tu nie ma. Odejdź. Nie, ma, no, ja nie chciałem, ja chciałem Ja coś pieprzyłem znowu! Pamiętam, że jeszcze miało być coś z cegłą ludzie, nie ja tyle nad tym siedziałem i co teraz?